Miałem sen, piękny sen, a w tym śnie od cholery truskawek i lodów i wszystkiego wokół. Kurde, ile tego było, ja nie wiem w ogóle, co mi się śni w ogóle ostatnio, nie wiem, kurde. Ale jedno wiem na pewno, w tym śnie był również ten Monster. Monster Ultra Strawberry Dreams. Wlatuje teraz, zapraszam was wszystkich. Siemano ekipo, witam was serdecznie, dwuczłonowe ultrasy, ciąg dalszy. O co chodzi? Od jakiegoś czasu nie wiem dlaczego, ale Monster postanawia wypuszczać Monstery Ultra, przy których nazwy są dwuczłonowe. Mieliśmy Ultra Peachy Keen, teraz mamy Ultra Strawberry Dreams. No i moi drodzy, możecie go jak zwykle zamówić na Guild Free, wszystko jest fajnie, ładnie. Co? Jak się już wyprzedał, chłop? Co ty? Czyli to oznacza, że już nie możecie go kupić nigdzie. Ma podobno wyjść na Guild Free, ale <laughs> wiecie jak to jest, kurde. Ostatnio wleciał nowy drop monsterów. Tam jest, kurde, jako zarobisty Monster Rehab. Ja go chyba będę kupywał, ale to już dopiero później, dopiero później. Na razie, jak mówiłem, nie możecie go kupić nigdzie. Nie wiem, kurde, jakiś kidos wydupcył mamie z portfela kartę, czy tam tacie. Wpisał, zamówił całą, kurde, dostawę i nie ma dla nikogo żadnego truskawkowo-lodowego. No właśnie, czy to jest aby na pewno smak truskawkowych lodów? Wiemy, że mamy z serii Reserve Orange Dreamsicle, a tu już mamy Strawberry Dreams. O co chodzi? Jeżeli to naprawdę będą truskawkowe lody, już po samym tym, że Orange Dreamsicle był niesamowicie słodki. Dobra, tu mamy wersję 0, ale już samo to troszeczkę napawa mnie, kurde, dystansem. Troszeczkę, nie troszeczkę, ale dystansem. I co? Poruszałem to już, kiedy to otwierałem, ale spójrzcie na ten design. Specjalnie go przybliżę. No, czy to nie jest genius? Czy to nie jest coś pięknego?
Mega mi przypomina designem właśnie Tigera Marshmallow. Nie wiem jak wy, ale kurde, strasznie to jest podobne. Nie powiem, że na przykład czacha wydupcająca z oczodołów truskawki. Ej, właśnie, pokażcie, tak? Niektórzy ludzie wierzą, że truskawki są Kurde, już miałem jednego afrodyzjaka. Aha! Jak się ktoś we mnie kocha, to kurde, muszę mu dać dwie truskawy. Wtedy odwzajemni się jego uczucie. O co chodzi? Heart-shaped fruit. Okej, mam nadzieję, że ta ostatnia linijka będzie prawdą, że weźmiesz jeden łyk i oszalejesz na punkcie Monstera Ultra Strawberry Dreams. Ale nie, tutaj nic nie pisze na temat, że to może być smak truskawkowych lodów. Tu jest tylko napisane, że truskawka. Więc to może być stricte truskawka albo truskawkowe lody. Ale przejdźmy najpierw do tego, co wszyscy lubią najbardziej. Wartości odżywcze i składniki. Ze składu drugie miejsce erytrytol. O, to będzie wypierdeknięte w górę. Huhu! Kwas cytrynowy, tauryna, cytrynian sodu, natural flavors, jest żeńszeń, jest L-karnityna, sorbinian potasu, kofeina, sukraloza, benzoesan sodu, ok, niacyna, kwas pantotenowy, beta-karoteny jako barwnik, inotyzol. O! Tutaj mogę powiedzieć, że to może być sok z czarnej marchwi, ale to jest po prostu napisane, że sok z warzyw. Sami w sobie widzicie. Pyrodyksyna, witamina B6 i witamina B12. Czyli po prostu to chyba można podstosować pod witaminę B6. Nie chcę czytać, kurde, tej prawdziwej nazwy witaminy B6 i B12. Macie to na ekranie, ale <laughs> kto by chciał, kurde, takie językołamacze? Jeszcze po angielsku. Dobra, wartości odżywcze. 0% soku, jak to seria Ultra ma do siebie. Czy to seria Reserve, czy normalny Dobra, tam w ogóle nie było soku. Mamy 10 kalorii, żadnych tłuszczu, żadnych kwasów tłuszczowych nasyconych, chociaż tu nie jest podane, ale warto też to wspomnieć. Żadnego białka i z tego co jest, jest 260 mg soli. Czyli co, 2,6 grama? Węglowodanów totalnie jest 6 gram, żadnych cukrów, erytrytolu 2 gramy, czyli polioli co 2 gramy i że to już się dodaje, kurde, w napuszki? To jest dziwne. Ej, aż sprawdzę przy Picikin.
Przy Peachy Keen nie ma tego, czyli już od tej puchy Monster dodaje do ultrasów wartości polioli? To może być kurde ciekawe, ale fajnie jest, że to jest też uwzględniane. A tak z witamin oczywiście mamy dzienne zapotrzebowanie w 250% na niacynę, na witaminę B6 240%, witaminę B12 490%, a kwasu pantotenowego 400%. Samej kofeiny jest 150 mg. To jest lżejsza seria o te 10 mg, ale jednak lżejsza. No i co? Otwórzmy to i sprawdźmy. Kto kurde to dorwał? Niech da mi znać, czy wam się też podoba ten design i czy będziecie się ze mną zgadzali, jeżeli chodzi o... Patrzę, czy to nie ma wybrzuszek, bo ostatnio, kurde, po tym Rockstarze, tym, nie wiem, który to był, chyba to był któryś, chyba ten Berry Blast? Rockstar XD. To kurde, wolę patrzeć, czy aby na pewno nie ma żadnego wybrzuszenia. Tutaj jest lekki taki, więc to się już kurde chybocze. I dajcie mi znać, czy zgadzacie się z moimi odczuciami, jeżeli chodzi o smak. Nie, jedno jest pewne, fajne są te zawleczki, jeżeli chodzi o te amerykańskie monstery. To trzeba przyznać. Tu już od razu z góry chcę zatwierdzić, nie chcę kurde widzieć żadnego innego koloru jak różowy bądź czerwony. Jeżeli będzie jakikolwiek inny, Ej. Ma kompletnie inny zapach aniżeli Monster Reserve, ten Strawberry Kiwi. Tamten pachniał jak każdy inny truskawkowy energetyk. Tutaj jest to jeszcze spotęgowane. Czy ja bym tu powiedział, że to jest kurde taki koktajl? Truskawkowy? Taki wiecie, jogurt pitny? Cokolwiek takiego? Nie, według mnie to jest naprawdę mega spotęgowany zapach truskawki. Takiej kurde już powiedziałbym, że sztucznawej, bo jednak naturalna truskawka inaczej pachnie. Truskawa jak truskawa, ale jednak. Dobra. Kolorystycznie. Okej, czekaj.
Przez chwilę, kurde, myślałem, że ma taką barwę białego Monstera, ale jest mega podobny do amerykańskiej wersji Ultra Rozy, bo ta nasza polska to kurde, widzieliście sami. Róż tam jest dominujący, tam chyba więcej poszło barwnika niż to było planowane. Jest taki mega leciutko czerwony kolor, bądź nawet taki różowy, strasznie przypomina Monstera Mule. Z takim lekkim zabarwieniem czerwonego, ale jednak w sumie można to porównać do takich lodów truskawkowych. A czy naprawdę będzie smakowało jak to? Przekonajmy się, bo ja jestem mega ciekawy. Ten Monster został wyprzedany w... Nawet nie minął chyba tydzień. To już chyba coś świadczy. Albo po prostu ktoś był na tyle kurde ciekawy, że wykupił całą kurde partię. Aż jestem ciekawy, jak mu nie zasmakował. Co on wtedy z tym zrobi? Na OLX-ie wystawi, czy co? Nie wiem. O kurde. O ja pierdzielę. Kojarzycie może te tiktaki, te truskawkowe? No! Kurde, to jest jeden do jednego jak te tiktaki truskawkowe. Ale nie wiem, czy tam nie były kilkusmakowe. Więc jakbym to miał, kurde, powiedzieć, to jest ten chyba najbardziej naturalny smak tych tiktaków truskawkowych. Kurde, który właśnie to był? Nie wiem, może to były jedne o tym jednym smaku, ale mega podobnie smakuje to do tiktaków truskawkowych. Bądź mentosów, tych już naprawdę tych różowych. Ostatnio styknąłem się z tym smakiem, nie wiem kurde, który to był. Musiałbym spojrzeć na moje poprzednie filmiki, a ja nie chcę kurde na razie przerywać nagrywania, bo kurde jestem zdumiony. Jestem mega kurde zdumiony, jestem zachwycony, ja pierdzielę. Umówmy się, to nie jest smak takiego typowego truskawkowego loda bądź sorbetu, może sorbetu troszeczkę, ale nie takiego typowego loda truskawkowego. Ja bym tu bardziej powiedział, że macie tu przed sobą płynne cukierki typu Mentos, typu może ej, Skitlesy? Ej, to może być kurde też niegłupie te. To są po prostu truskawkowe cukierki.
I co jeszcze lepsze, to nie jest wcale takie słodkie. Jak na cukierki, okej, jest słodkie, słodsze na pewno od tego ostatniego Reserve'a, ale nie aż tak bardzo, żeby kurde miało przytrzymać level na przykład Orange Dream Cycle. Wow! Nie, ja tu jestem przekonany w 100%. Macie tu przed sobą gazowane, płynne cukierki truskawkowe, tylko nie wiem kurczę które. Możecie też wyczuć jakąś lekką kremowość, ale to ja bym podstosował pod taki sorbet, a nie lody truskawkowe. Wiem, że... A jeżeli miałbym to porównać do piankowego Marshmallow Tigera, to nie są te vibe'y. Tam też był truskawkowo-mleczny, ale tam była tak stuprocentowo oddana ta struktura pianek. Ja tam myślę, że naprawdę piłem płynne pianki. Ja tu czuję, że piję płynne cukierki truskawkowe. Nie powiem, czy by to nie był taki miks właśnie Skittlesów truskawkowych z Mentosami i Tic-Tacami. Najbardziej mi tutaj pasuje, że to są takie upłynnione tiktaki. Troszeczkę jest tam mentosów, dodaliście tam sorbetu, dzięki któremu zachowuje to jakąkolwiek kremowość i może być nazywane z mianem właśnie Dreams. Ej! No jeżeli to wejdzie do Polski i tego nie spierdzielą, mogę wam zagwarantować, że pewnie żeńska część publiki zakocha się w tym. Nie umniejszając oczywiście, że chłopy też nie docenią. Według mnie to może być smak idealnie wcelowany w żeńską część wielbicieli, wielbicielek monsterów. I naprawdę mega przyjemnie się to pije. Ta truskawka jest mega mocna. Ja tu nie widzę nic innego jak delikwentnie najlepszy truskawkowy energetyk do tej pory. Nie czuć w ogóle słodzików, jest tylko jeden słodzik. Po składzie oczywiście skład Monstera wszyscy znają. Kurde, próżno tam szukać zdrowszych, jak na przykład Ghost. Kurde, takich smaczków, ale nadrabia to naprawdę potężnym smakiem. Jeżeli masz przy sobie Monstera, to wiesz, że on nie będzie, kurde, podróbą czegoś. On będzie stawiał, kurde, w 100% na smak. Nie zawiedziesz się, jeżeli chodzi o smak.
No może troszeczkę się zawiodłem w serii Super Fuel, ale okej. Moi drodzy, mamy tutaj numer 1 wśród truskawkowych energetyków. Ja tu nie mam już nic więcej do dodania. Dwa naprawdę dobre monstery truskawkowe dostaliśmy. Ten przebija wszystko. Black przy tym to się może... Ja jakbym, kurde, tutaj postawił Blacka, kurde, to już lepiej, żebym go wziął po jakichś 2 sekundach, odstawił i żeby się nie pokazywał takie coś. No nie. Tu nie ma porównania. To jest przepaść jak rów mariacki, dajmy na to. No i co? To by było na tyle. I kurde, jestem mega zadowolony. Nie mogę się doczekać, aż to kurde wejdzie do Polski. Może wejdzie wraz z Ultra Peachy Keen? Kto wie? Mam nadzieję, że nie podzieli losu Ultra Blacka bądź Ultra Sunrise. Albo nie będzie wychodziło kurde 2 lata, czy tam nawet 3, jak właśnie Ultra Rosa. Ja już tu nie mam nic do dodania. Jeżeli szukacie dobrego, truskawkowego, ala cukierkowego energetyka, tutaj go macie. Jeżeli kiedykolwiek jeszcze wróci, kurde, bo <laughs> mówię wam szczerze. Ja jak wszedłem po prostu i kurde, nawet nie zauważyłem w pierwszym momencie, że się wyprzedał. Dopiero potem patrzę, powiadam o dostępności, o takie co? Już go wykupili? Co? A kurde, Monster Reserve, duża dostępność. Szeroki asortyment. No jestem zdziwiony. Ale dla takiego smaku? Ja bym go kupił drugi raz. Albo poczekał niecierpliwie, aż wejdzie do Polski. Jedno z tych dwóch.